Siemano, z tej strony Darcio, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, aby się przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Dzisiaj zgodnie z obietnicą, którą złożyłem przy okazji filmu od filmowej trylogii Golden Age Arc, przyjrzymy się bardzo ciężkiemu przypadkowi adaptacji Berserka. No bo jakby wiadomo, powstały już w sumie dwie adaptacje Golden Age Arc, a to jest tak naprawdę początek całej historii. Dlatego też w dwa tysiące szesnastym roku studio Millepensee wraz ze studiem Jumba postanowili stworzyć ciąg dalszy, dosłowną kontynuację tego, co zostawili twórcy wraz z ostatnim filmem Golden Age Arc. Ale Berserk, jak wiemy, jest dosyć krwawą oraz wymagającą historią. Trzeba oczywiście również wspomnieć o samej jakości mangowych paneli i o tym, że Kentaro Miura był najprawdziwszym artystą, co jak wiemy byłoby dosyć ciężkie w przeniesieniu ich jeden do jeden do serii animowanej. No i tutaj twórcy postanowili iść inną drogą niż do tej pory i ja tu podkreślę jeszcze raz, nie jest to w żadnym wypadku recenzja, jest to jedynie film opisujący to, co nowego Berserka grzebie żywcem i własnoręcznie niszczy. Wróćmy jeszcze na moment do tych słynnych kinówek, o których to tak bardzo lubię wspominać, ponieważ w nich występowało C G I, no i tego się nie da ukryć. Ale dla porównania tam nie było to aż tak bardzo nachalne oraz złe. Owszem, zdarzały się momenty katastroficzne, ale nadal było to oglądalne. Poza tym w większości, przynajmniej moim zdaniem, te kinówki były po prostu ładne i tutaj możecie mnie zjechać, ale naprawdę mi się to po prostu podobało i mówię to z perspektywy osoby, która nie dość, że czyta mangę, to jeszcze oglądała wersję z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Natomiast Berserk z dwa tysiące szesnastego według tłumaczeń autorów został zrobiony niemal w stu procentach za pomocą grafiki trzy D. No i nie mam pojęcia, czy to ze mną coś jest nie tak, ale to wygląda po prostu jak gówno. Nie wmówicie mi, że to C G I jest dobre, bo to po prostu kłamstwo. W najlepszym przypadku to anime po prostu wygląda szkaradnie. Jasnym więc jest, że winą za to obarczyć trzeba animatorów, którzy po prostu nie mieli doświadczenia w grafice komputerowej, ale naprawdę nie mam pojęcia, co poszło nie tak. Czy oni tego nie widzieli przed wypuszczeniem? I tak szczerze, to jest ten największy problem Berserka z dwa tysiące szesnastego roku. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest ona ok. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest ona ok. Berserk jak Berserk. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. Wierzę w to, że początkowo ta animacja miała oddać każdy najmniejszy detal opowieści Gutsa. Ale no, wyszło jak wyszło. Widziałem również, że wydany został drugi sezon tej opowieści i jak do tej pory sama adaptacja po prostu się urwała ze względu najprawdopodobniej na te mieszane opinie ludzi. No i czy to dobrze? No to możecie napisać w komentarzu. Ja tutaj tylko przyszedłem się tak właściwie podzielić moimi odczuciami, ponieważ no obejrzałem tę serię i największym naprawdę minusem jest to zasrane C G I, ponieważ niektóre odcinki były po prostu no, nie do obejrzenia, nie? Fabuła, jak mówiłem, trzyma poziom, ale niestety sama animacja leży i nie wstaje. Ogólnie, czy planuję nagrać coś jeszcze o adaptacjach Berserka? No, Na razie chcę się skupić głównie na mandze i na pewno będę chciał nagrać o niej film, także wyczekujcie. A dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał, jeżeli tak, no to zachęcam was do bicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach, do następnego, bye!